Jak zrzuciłeś tą wagę? Bo to tutaj sporo często zawodników jest takich, którzy by chcieli zrzucić wagę, a właśnie nie wiedzą, a to w sumie jak 24 kilo, jakbyś się mógł podzielić swoimi metodami, jak to zrobiłeś, nie?
Pierwsze co najważniejsze, wydaje mi się, nie musisz zmieniać diety, naprawdę. Tylko liczenie to, co jesz. To jest chyba najważniejsze. Plus ten sport doszedł. No, w moim przypadku, jak ja się nic nie ruszałem i nagle sport, to ta waga no, zaczęła naprawdę gdzieś tam kurde, reagować mocniej. 10 kilo było pierwsze takie bardzo szybko, a potem już trzeba było się, wiesz, naprawdę już skupiać na tym liczeniu tych kalorii. U mnie bardzo dobrze zareagowało odrzucenie węglowodanów, tak dość radykalnie. Wiesz, tych słodkich napojów, jakichś tam przekąsek.